Wielkie dzięki, madame. A co do jedzenia z podłogi mam propozycję. Swego czasu dorabiałem w Mielnie, gdzie smażyłem naleśniki na wypasie. Zafundujemy sobie piknik i pyk! Narobimy naleśniorów, posmarujemy czym kto chce i będzie wypas. Logicznie, że jestem mistrzem robienia naleśników. Naleśniki w moim wykonaniu są najlepsze na świecie, no inaczej bym nie był kastowany do tej roli. Jestem chłopakiem yy, bez nazwy, ale jestem chłopakiem Mariny, bo zakochuję się w, w córce właścicieli tego sklepiku właśnie, gdzie, gdzie się kupuje samobójstwa. Od czasu bycia nastolatkiem chciałem y, dubbingować, a skoro mam taki talent od Boga, który nazywa się duński akcent po polsku, no to fajnie się odnajdywać czasami i nie ściemniać, tylko, tylko swoim, swoim głosem denerwującym czy, czy łagodnym, nie wiem, sam nie mam dystansu do tego, po prostu być sobą i przyjechać w odwiedziny i być częścią tej produkcji, więc ja się bardzo cieszę. Możemy jechać, no. Przyszedł tutaj, gdzie wasz sklep. Moja postać jest y, bardzo konkretna, no. Wchodzę do sklepiku, żeby kupić sobie jakieś samobójstwo, jakieś narzędzie, bo to życie jest tak straszne, a, a zakochuję się w Marinie i, i, i śpiewam piosenkę i, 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 i żyję dalej. Witajcie, nazywam się Czesław Mozil i według mnie za mało mówimy o śmierci, za mało dystansu mamy do śmierci, więc serdecznie zapraszam do filmu Sklep dla samobójców.
Avec je ne sais quoi, c'est l'amour, bonjour les demoiselles, il y a de la joie, partout il y a de la joie.